Dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane. Przygotowujemy się do załadunku walca HAMM H P dwieście osiemdziesiąt i. Walec ogumiony. Adaś sobie ustawia
Nie w tą stronę, to drzwi, drzwi się przesuwać,
fotel, żeby widzieć dokładnie. I zaczynamy podjazd. Na razie się musi ustawić. Na walcu ogumionym jest ten problem, że te osie są przesunięte i w przypadku
Adaś, teraz jest
niefajnych najazdów
przynajmniej przód.
trzeba to, trzeba odpowiednio najechać, żeby walec nie stracił podparcia w czasie wjeżdżania. Adam musi sprawdzić, czy,
Mamy najazd. Tak jak idzie na
czy jest ok. Stwierdził, że tak. Zbyszek mu pomaga. No i będziemy jechać. Rozpęd. Dzisiaj ślisko. Jest lód. I próba. Przyklejone, przyklejone. Ale z tyłu się ślizga i niestety musi się cofnąć. Jeszcze raz rozpęd. No i znów się zaczyna ślizgać, niestety. Kolejna próba. No i udało się. Z lekkimi, z lekkimi turbulencjami, ale jest. Stoi na lawecie. Dzięki, Adaś, że nic się nie wydarzyło, ale pewna ręka i walec jest na miejscu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.